Radio Plus. Sedno sprawy.
Moim gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Witold Tumanowicz, świeżo upieczony poseł Konfederacji. Świeżo, bo wczoraj odbyło się odebranie zaświadczeń o wyborze od Państwowej Komisji Wyborczej. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie i gratuluję wyniku, gratuluję miejsca w Sejmie i do niedawna jeszcze przypomnę, szef sztabu wyborczego Konfederacji.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dziękuję.
Tutaj już mniej jest powodów do gratulowania, bo sprawdziłem, jak obejmował pan sztab wyborczy Konfederacji. To poparcie no, zdecydowanie przekraczało 10%. Momentami na przełomie maja, czerwca to i zdawało się dobijać do 15 punktów procentowych. Tymczasem dowieźliście wynik niewiele wyższy od 7%. To pana też porażka?
Średnia sondażowa była wtedy na poziomie 9% u pana Palladego, z tego co pamiętam, też to analizowałem. Natomiast oczywiście apetyty były większe. I to jest oczywiste. Sądzę, że nawet kampanię można było poprowadzić jeszcze lepiej. Natomiast trzeba powiedzieć bardzo jasno i wyraźnie, że jednak to jest historyczny także i sukces całego naszego środowiska, ponieważ nikt wcześniej nie osiągnął takiego wyniku, ani procentowego, ani także liczbowego, jeśli chodzi o poparcie. Mamy prawie 300 tysięcy nowych wyborców, 1,5 miliona wyborców zaufało Konfederacji i chcą, abyśmy reprezentowali ich poglądy w Sejmie. To jest naprawdę bardzo duża odpowiedzialność i naprawdę bardzo też wynika także po prostu z dobrze poprowadzonej kampanii. Można było zrobić lepiej, były apetyty na więcej, natomiast my teraz musimy patrzeć w przyszłość i rozliczać przede wszystkim obecny rząd, który zostanie powołany. Zobaczymy, w jakim składzie.
Tak, no jeszcze póki co, panie pośle, powodów do rozliczania nowego rządu za bardzo nie mamy, bo nowego rządu nie ma, <laughs> więc będziemy patrzeć i rozliczać, ale póki co jeszcze o kampanii porozmawiajmy.
Patrzeć ich na ręce. Patrzeć im na ręce.
No, jedna rzecz to wynik Konfederacji, druga rzecz to wasze zapowiedzi, to wywrócenie stolika, te buńczuczne, mam wrażenie, często słowa, no to dzisiaj brzmią wręcz zabawnie. No, Konfederacja żadnego stolika nie wywróci, no chyba że w swoich klubowych pomieszczeniach, panie pośle.
Powiedzmy sobie szczerze, nikt nie mówił, że wywracanie stolika będzie rzeczą łatwą. Nikt tego nie deklarował. Natomiast nie zmienia to faktu, że jednocześnie, że jest rzeczą łatwą.
No wywracanie to deklarowaliście, tak no. A, okej.
Nie deklarowaliśmy, że jest rzeczą łatwą. I to jest ciągle aktualny postulat. Znaczy to, że przy tym stoliku zmieniła się osoba, która jest na szczycie, czyli prawdopodobnie będzie to Donald Tusk, zamieni się pewnie z Mateuszem Morawieckim, to wcale nie oznacza, że tego stolika po prostu nie należy wywrócić. Po prostu mamy zadanie rozpisane bardziej w czasie.
Te 4 lata, które teraz będą przed nami, będą także bardzo intensywne, ponieważ przez 4 poprzednie lata powstrzymywaliśmy, staraliśmy samą obecnością w Sejmie i naszymi postulatami powstrzymywaliśmy wiele negatywnych rzeczy, które rząd PiSu chciał wprowadzić, różnego rodzaju dodatkowe przymusy szczepień, czy piątki dla zwierząt, różnego rodzaju rzeczy, które udało się dzięki naszemu bardzo wyraźnemu sprzeciwowi i postawy.
Piątkę dla zwierząt zatrzymała Konfederacja? Tam bunt był w samym PiSie, panie pośle.
Ależ gdyby nie fakt, że od PiSu mogły odpływać wyborcy do Konfederacji, która istniała, to by tam się nikt tym nie przejął.
Piątka dla zwierząt.
I prawda jest taka, że na pewno twarda i mocna postawa posłów Konfederacji, obecnych także na protestach właśnie pod tym, właśnie przeciwko tej piątce, przeciwko rolnikom, to jest rzecz, którą my będziemy musieli także i kontynuować w tym Sejmie. Tylko że teraz z kolei będziemy patrzeć na ręce oczywiście rządowi powołanemu przez Tuska.
Panie pośle, no właśnie, mówiliście, że nie będziecie rządzić ani z Prawem i Sprawiedliwością, ani z Platformą. Czy po wyborach ktokolwiek o te wspólne rządy Konfederację zapytał? Czy ktoś do pana, do innych <laughs> posłów się odzywał?
My też nigdy nie pytali. My też nigdy nie pytaliśmy oczywiście o tego typu rząd.
No ale zarzekaliście się, że nie będziecie chcieli rozmawiać, więc pytam, czy taka wola rozmowy się pojawiła?
Pan prezydent deklaruje, że podobno jedna i druga strona ma większość.
Tak mówił wczoraj.
Tak mówił i w tej większości ani po jednej, ani po drugiej stronie nie ma 18 posłów Konfederacji. To moim zdaniem ta arytmetyka trochę tutaj już kuleje i posłowie Konfederacji na pewno nie będą stanowić. To jest jedyna rzecz, która będzie pewna w nowej kadencji, że posłowie Konfederacji nie będą stanowić tego nowego rządu.
No tak, tylko że to nie... Ta różnica polega na tym, że przed wyborami to wy mówiliście, że nie będziecie chcieli brać udziału w rządach ani Platformy, ani PiSu, no a po wyborach okazuje się, że nie jesteście potrzebni do tego, żeby rządzić. To jest ta zasadnicza różnica, panie pośle, chyba.
No jeśli chyba, powiedzmy sobie szczerze, jeśli na przykład strona, ta druga strona, którakolwiek by nie była, nie ma tej większości, no bo ktoś kłamie w tym momencie. No ktoś kłamie.
No nie, no ale to wiemy, jeżeli Platforma, Lewica i Trzecia Droga mają 258 mandatów, 248 mandatów, no to nie ma czegoś takiego jak inna, druga większość.
<laughs> Ktoś kłamie. To umówmy się, któraś z tych stron musi prawdopodobnie, któraś z tych stron musi kalkulować wchodzenie Konfederacji do tej większości. To ja rozwiewam tutaj absolutnie tutaj jakieś oczekiwania tejże strony, którejkolwiek z tych stron.
Mhm.
Konfederacja nie będzie wchodzić do takiego układu.
A panie pośle, nie jest trochę też tak, że no, okazało się, że tak skrajnie liberalne poglądy, miks ich jeszcze z narodowymi poglądami, bo chociażby jak no, pan jest reprezentantem Ruchu Narodowego, Szczerbiec u pana wpięty w klapę cały czas, no ten miks egzotyczny dla wielu wyborców może No, to będzie margines. Tak jak była do tej pory, takie poglądy były gdzieś niszą na polskiej scenie politycznej i przez chwilę wydawało się, że mogą być atrakcyjne dla dużo większej części wyborców. Może ta weryfikacja pokazuje, że jednak nie, że środowisko Konfederacji pozostanie po prostu politycznym marginesem, że te marzenia o potędze i sny wasze prysnęły jak bańka mydlana i już nie wrócą. Nie ma pan takiego wrażenia, że to już to była jakaś ułuda po prostu i chwilowy taki wyskok, który już się nie powtórzy.
Absolutnie nie. Sądzę, że nasi przeciwnicy chcieliby tak, żeby tak było.
Mhm.
My reprezentujemy wciąż według mnie najbardziej, przede wszystkim 1,5 miliona wyborców, ale według mnie, jeśli chodzi o Konfederację, to byliśmy chyba jedną z najbardziej spójnych ze sobą formacji. Jeśli popatrzeć na przykład na Prawo i Sprawiedliwość, gdzie po jednej stronie kandydował Robert Bąkiewicz, który bronił kościołów, a po drugiej stronie pani Pawłowska, która do niedawna pani poseł, która atakowała z kolei, chodziła na czarne marsze.
Ale potem już zaczęła bronić. Ale potem zaczęła bronić, panie pośle.
No dobrze, ale jednocześnie, ale dobrze, no to ten miks poglądowy, albo na przykład Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, gdzie z jednej strony jest pan Kołodziejczak, a z drugiej strony Zieloni, gdzie jest Barbara Nowacka, po drugiej stronie Roman Giertych.
Zmieniła się.
No naprawdę, umówmy się, no to my akurat byliśmy jako Konfederacja jedni z najbardziej konsekwentni i spójni w swoich poglądach i mieliśmy bardzo wyraźny...
To dlaczego po wyborach sobie skoczyliście do gardeł?
Nie, nie skoczyliśmy sobie do gardeł.
To, co dzieje się wokół Janusza Korwin-Mikkego, to nie jest skoczenie sobie do gardeł, panie pośle? No przecież chcecie go wyrzucić z Konfederacji.
Ja już nie chcę nic mówić o panu Januszu, natomiast jedną rzecz, którą warto wspomnieć, to to, że akurat to wyborcy podziękowali panu Januszowi, a ja z kolei z
To fakt, też tak, no nie dostał mandatu, to prawda.
okazji dzisiejszych urodzin pana Janusza, 81., życzę mu wszystkiego dobrego, wiele zdrowia, wiele szczęścia.
A, ojejku, to nie wiedziałem. To nie wiedziałem, to też się oczywiście dołączam do życzeń zdrowia przede wszystkim panu prezesowi, który też bywał gościem naszego programu, ale panie pośle, ja przyznam, że to tak wygląda mało dość elegancko, jak młodzi, no tacy jak pan, działacze, no nie tylko narodowcy, ale też i chociaż rzadziej ci reprezentujący nową nadzieję, no teraz chcą wykluczyć ze swojego grona Janusza Korwin-Mikkego, który jakby nie patrzeć jest, no nie wiem, czy legendą dla waszego środowiska?
Bardzo szczerych życzeń.
Chyba to nie jest zbyt duże słowo.
Janusz Korwin-Mikke jest założycielem ruchów wolnościowych w Polsce.
Mhm.
Sam byłem zwolennikiem w latach 90. Lubiłem czytać jego felietony i nadal chciałbym go pozostawić w swojej pamięci takich, jakie właśnie z jego felietonów.
Ale on jest ciągle, no i bez niego nie byłoby chyba Konfederacji, panie pośle.
Sądzę, że bez wielu także ludzi, którzy wpłynęły na to, aby, bo to jest jednak sukces wielu ludzi, ale przede wszystkim także wyborców Polaków.
Mhm.
Przecież to, że w 2019 roku wprowadziliśmy reprezentację do Sejmu, no to jest 1 250 000 osób, które zagłosowały wtedy na Konfederację.
Mhm. Jasne, ale panie pośle, ale wy się teraz zorientowaliście, jakie Janusz Korwin-Mikke ma poglądy?
Nie, to nie jest tak.
Dopiero teraz wam zaczęły przeszkadzać, bo w ostatnich latach mówiliście, że no ma prawo, no jest takim oryginałem, ma często poglądy inne niż reszta koła Konfederacji, bo wcześniej to było koło, teraz będzie klub.
Nie kwestia poglądów.
Nie było z tym problemu wypowiedzi o kobietach, o osobach z niepełnosprawnościami, wypowiedzi o Rosji, o Ukrainie. Tego było pełno przecież i wcześniej. Jakoś to zawsze tłumaczyliście.
Różne kontrowersyjne wypowiedzi się zdarzały różnym politykom, także i mi, bo byłem też tutaj eksploatowany za wypowiedź sprzed 9 lat.
Mhm. Tyle, że pan potem zmienił zdanie, a Janusz Korwin-Mikkego nie zmieniał przez lata.
Ale jedną rzecz, czy ja powiem tak, zawsze byłem krytyczny wobec ideologii LGBT i akurat to się w mojej sytuacji nic nie zmieniło, więc bardzo proszę, żeby...
Okej. Czyli rejestr, pan ciągle chciałby prowadzić rejestr osób homoseksualnych?
Nie, absolutnie.
Nie zmieniło się?
Tam była w mojej... Właśnie, o, to jest bardzo dobra rzecz, bo to jest kwestia sytuacji, w której my nasi przeciwnicy właśnie wycinają z kontekstu te wypowiedzi. I zgadzam się z tym, że wiele wypowiedzi pana Janusza także są wycięte z kontekstu, ale jednocześnie pamiętajmy o tym, że akurat moja wypowiedź była tam wyśmiewaniem pewnego rodzaju rejestrowania, szczególnie, że to właśnie lewica chce przecież rejestrować związki homoseksualne.
Okej.
No to czym jest to, jak nie rejestrem osób, ale czym to jest?
No nie, no ale to nie chcę rejestrować przez państwo, tylko chcę dobrowolnej możliwości, tak samo jak...
A ja też nie mówiłem nic o obowiązku. To naprawdę, więc no to tłumaczę, że nie.
No, tak można było to zrozumieć, że pan chce prowadzić rejestr osób homoseksualnych.
To była pewna formuła retoryczna.
Czyli jest pan za związkami partnerskimi, tak? Za możliwością rejestrowania związków partnerskich, tak?
Właśnie jestem... To była właśnie, to było pewnego rodzaju szyderstwo z tego postulatu. Ja generalnie być może, teraz bym już nie użył tego typu sformułowań. To było sformułowanie wiecowe, natomiast jeśli tak bardzo oburzają, środowiska lewicowe oburzają się na te moje słowa, to ja o tyle zmieniam poglądy, że nawet nie będziemy rejestrować związków homoseksualnych.
Panie pośle, ale wracając na chwilę jeszcze do Janusza Korwin-Mikkego. On poglądów nie zmieniał i wcześniej wam to nie przeszkadzało. Dlaczego teraz przeszkadza? Dlaczego na niego chcecie zrzucić porażkę?
Nie, przepraszam bardzo. Nie, bo czym innym jest zachowanie w trakcie kampanii, a czym innym są te poglądy, które są gdzieś tam znane od lat.
Mhm. Czyli powinno się w kampanii inną twarz pokazywać, tak?
Umówmy się, że
Oszukiwać wyborców?
nie oszukiwać wyborców. Natomiast jednak mimo wszystko jest to pewnego rodzaju, nie z poglądami Janusza Korwin-Mikkego, na te właśnie sprawy szliśmy do wyborów.
Okej. No ale z nim na listach szliście, to i z jego poglądami.
Ale jednocześnie, no dobrze, no ale no nie, to jest tak, że każda partia ma jakieś swoje określone cele do zrealizowania, mamy swój program i jednocześnie z tym idziemy. I nawet jeśli jakaś postać ma poglądy sprzeczne z tym programem, to jednak podporządkowuje się temu, że jednak reprezentuje program, z którym idziemy i potem go chce realizować. Natomiast pan Janusz postanowił robić zupełnie odwrotnie.
To o tym, ale też o Marszu Niepodległości, który za parę dni przejdzie ulicami stolicy. Porozmawiamy w internetowej dogrywce Sedna Sprawy. Słuchaczom Radia Plus życzymy już dobrego dnia. Witold Tumanowicz, przypomnę, świeżo upieczony poseł Konfederacji, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Witold Tumanowicz, Konfederacja, poseł Konfederacji cały czas jest z nami. O Januszu Korwin-Mikkem rozmawialiśmy. Panie pośle, to tak, żeby już dokończyć wątek, na jakim etapie tak formalnie, jeżeli chodzi o procedury partyjne, jest sprawa Janusza Korwin-Mikkego?
To już jest wewnętrzna sprawa partii Nowa Nadzieja. Ja nie mam zamiaru tutaj nic więcej komentować.
Okej, no tak, bo pan reprezentuje Ruch Narodowy, nie Nową Nadzieję, no ale to z drugiej strony, jak to jest? No bo pan uruchomił tę procedurę przeciw, nie to wyrzucenie z Rady Liderów, tak, w Konfederacji.
Konfederacji.
Czyli jeżeli chodzi o Konfederację, Janusza Korwin-Mikkego nie ma w Radzie Liderów, a trwa procedura już wewnątrz Nowej Nadziei teraz, tak?
Tego to nie wiem, co trwa w Nowej Nadziei, ponieważ nie jestem członkiem Nowej Nadziei.
No dobrze, to idźmy dalej, panie pośle. Marsz Niepodległości, 11 listopada, jak zawsze 11 listopada oczywiście przejdzie ulicami Warszawy. Czy to będzie duży marsz? Spodziewacie się setek tysięcy osób? Czy w związku też z takim nie innym wynikiem wyborczym myśli pan, że no, gdzieś tam niekoniecznie emocje społeczne są po waszej stronie?
Sądzę, że akurat uczestnicy Marszu Niepodległości akurat mają jeszcze w pamięci to, jak władza Donalda Tuska traktowała ich podczas przemarszów gazem, kulami, no, pałkami. Wszystko to uczestnicy marszu pamiętają dobrze, więc na pewno dobrze nie wspominają. Więc sądzę, że nie są zadowoleni z faktu, że taki rząd zostanie powołany, a jeszcze dodatkowo wsparty przez lewicę i jej ideologiczne różnego rodzaju odpały, które być może tutaj przyniosą nad Wisłę zapateryzm. Oby nie. Dlatego sądzę, że akurat będzie duża mobilizacja właśnie 11 listopada w Warszawie tych ludzi, którzy po prostu na tego typu politykę się nie zgadzają.
Okej, to panie pośle, to od marszu na chwilę jeszcze odejdziemy, bo pan tak mówi, jakby był pan bardzo niezadowolony ze zmiany władzy z Prawa i Sprawiedliwości na Platformę Obywatelską. Źle się stało w takim razie? Bliżej panu zdecydowanie do rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo tak się staraliście trzymać równy dystans w tej kampanii, ale widzę, że to była też jedna z tych kampanijnych masek, tak?
I nadal. No nie, no i nadal podtrzymujemy.
Mhm.
Dobrze się stało, że PiS przestał rządzić i źle się dzieje, że Tusk zacznie rządzić. No, po prostu ktoś może mieć takie zdanie i sądzę, że duża część wyborców Konfederacji dokładnie właśnie ma takie.
Mhm. No, wydawało mi się, że jednak można odnieść było wrażenie z pana słów, że gorzej się stało, że to zmiana na gorsze.
Nie no, tego to oceni już czas.
No to co, ale to teraz jak pan, to jest zmiana na gorsze, zmiana na lepsze, ta która się dokonała.
Natomiast mówię o ryzyku. Mówię o ryzyku. Na pewno nie no, jest zmiana złego na zły. No, to naprawdę nie definiujmy tutaj w ten sposób. Naprawdę można mieć zastrzeżenia do jednej i do drugiej strony.
No są, no jest coś takiego jak mniejsze zło i większe zło.
I mamy je.
Wielu wyborców tym się właśnie kieruje, oddając swój głos, prawda?
Nie, to po prostu inne zło. Inne zło.
To jeżeli chodzi jeszcze o sam Marsz Niepodległości, To będzie spokojny marsz, czy mówi pan, nawiązał do tych wydarzeń sprzed paru lat, no tam policja policją, ale też uczestnicy Marszu Niepodległości, to wie pan, ja też z bliska obserwowałem to wydarzenie wielokrotnie, to widziałem kilkudziesięcioosobowe grupki w kominiarkach, no kibolskie po prostu, różne grupy kibiców z różnych miast, które gdzieś tam na obrzeżach Marszu Niepodległości operowały, bo to nie można zrzucać wszystkiego na policję, <laughs> tylko po stronie uczestników Marszu Niepodległości też była masa agresji. W tym roku będzie spokojnie i czego możemy się spodziewać?
Na przestrzeni lat obserwowaliśmy różnego rodzaju prowokacje z różnych grup, nie wiem czy inspirowanych czy nie, ale one były prowokowane właśnie przez różne pojedyncze, mniejsze grupy.
No większość marszu tak, no to spokojny, okej.
I jednak mimo wszystko żeśmy przechodzili spokojnie i nagle rząd Platformy przestał rządzić i nagle się okazało, że jest spokojnie. Natomiast prezydent Trzaskowski wielokrotnie nam próbował zabronić maszerowania ulicami Warszawy. Raz nawet udało się to zrobić skutecznie. I wtedy znów, kiedy nie mogliśmy mieć wpływu na Marsz Niepodległości, bo nie byliśmy formalnie jego organizatorami, to do czego doszło? No na przykład do ataku na Empik. I to jest właśnie pewnego rodzaju, to jest właśnie to, że jeśli się atakuje Marsz Niepodległości, nie pozwala się organizatorom organizować w sposób spokojny, taki jaki my mamy już doświadczenie, no to generalnie dochodzi do sytuacji niestety niepokojących. My będziemy jako organizatorzy, jak zawsze, jak co roku, będziemy starali się i nasi wolontariusze zebrani w Straży Marszu Niepodległości będą pilnować tego porządku i tak, żeby ten marsz po prostu przeszedł jak co roku normalnie i spokojnie.
A jaka to może być frekwencja? Ilu pan się spodziewa? Kilkudziesięciu tysięcy uczestników, kilkusetek tysięcy?
My zawsze rejestrujemy na 50 tysięcy, zresztą teraz mamy wydarzenie cykliczne w tym reżimie, teraz się poruszamy. Natomiast według mnie frekwencja może nas zaskoczyć, ale nie chciałbym spekulować.
Panie pośle, Konfederacja może się rozpaść? Ta nerwowość w związku z dyscyplinowaniem Janusza Korwin-Mikkego. Widać też w mediach społecznościowych chociażby no, wiele osób, wielu waszych działaczy mniej lub bardziej otwarcie go broni. To może doprowadzić do rozpadu waszej formacji. Zresztą Janusz Korwin-Mikke też często powołuje się na Grzegorza Brauna. Też mówi, że on był kneblowany w tej kampanii, on był też niepokazywany, ograniczany. To może być tak, że tych dwóch polityków stworzy jakiś nowy, oddzielny byt?
Konfederacja jest wartością jako projekt wspólny i środowiska Nowej Nadziei, środowiska Ruchu Narodowego, jak również Korony Grzegorza Brauna. I liczę na to, że wszystkie te środowiska doskonale rozumieją to, że ta wartość jest potrzebna i potrzebna naszym wyborcom.
Ale to wy Korwina wypchnęliście, panie pośle, a nie on sam.
No nie, to wyborcy wypchnęli. Ja już ciągle mówię, to wyborcy wypchnęli z Sejmu.
Wyborcy z Sejmu wypchnęli, wy z władz Konfederacji.
No wybory z Sejmu, no to było generalnie, to niezależnie od tego, czy były no, to wyborcy spowodowali, że Janusz Korwin-Mikke przestał być tym liderem, no bo generalnie przestał być reprezentantem w Sejmie.
No wcześniej Sławomir Mentzen spowodował, że przestał być liderem partii.
Natomiast nie zmienia faktu, natomiast ja nie chcę już do tego wracać, ale jednocześnie powiem tak, że O tej wartości, jaką jest Konfederacja. Konfederacja jest tą wartością, mamy kogo reprezentować w Sejmie i na pewno nie powinniśmy się zajmować sobą samym. Jest dużo wyzwań do tego, aby zacząć po prostu pokazywać nasze projekty ustaw, bo skoro mamy klub, musimy go powołać, bo dzięki temu będziemy mogli zgłaszać nasze projekty ustaw, szczególnie takie na przykład, które były obiecywane przez na przykład Trzecią Drogę z programu, który już zniknął z ich strony, na przykład dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Oczywiście teraz się tłumaczą, że to nie o to chodziło, do końca tam była gwiazdka. Oczywiście wyborcy nie doczytali.
No, mówią, że chodziło o taki urlop płacenia ZUS-u.
No właśnie mówię, no. Jeśli pan znajdzie wypowiedź Kosiniaka-Kamysza, który mówił o urlopie w trakcie kampanii, no to naprawdę to możemy się o coś dobrego założyć. Natomiast moim zdaniem, według mnie to jest właśnie to, że my teraz musimy być rolą, naszą rolą jest to, aby właśnie część tych postulatów, które zostały przejęte przez na przykład Trzecią Drogę od Konfederacji, po prostu rozliczać. Rozliczać, na przykład podając konkretne projekty ustaw, które zobaczymy, czy są w stanie przeforsować.
To jest plan na pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące Konfederacji w Sejmie, bo wasza pozycja w Sejmie różni się zasadniczo od tej z ubiegłej kadencji.
Oczywiście, no, to oczywiste.
Teraz jesteście klubem i możecie projekty ustaw właśnie zgłaszać. Wcześniej takiej możliwości nie mieliście.
No,
Trzeba było szukać podpisów dodatkowych.
szczególnie takie, jeśli znajdziemy jakieś punkty programowe, a było ich trochę podebranych Konfederacji, chociażby właśnie ze strony Trzeciej Drogi, to jestem w stanie, to uważam, że należałoby po prostu powiedzieć: sprawdzam, czy rzeczywiście chcą się oni.
Kwota wolna też Koalicji Obywatelskiej 60 tysięcy, jeżeli nie będzie.
Na przykład. Na przykład, tak. To są tego typu rzeczy, które myśmy mówili w kampanii wyborczej i my będziemy te nasze postulaty, które były gdzieś tam w jakimś stopniu zbieżne, będziemy po prostu starali się, znaczy my przekujemy w ustawy, które będą po prostu pokazywały prawdziwe oblicze Platformy i PSL-u. Zobaczymy, czy są gotowi przyjąć takie ustawy.
A mówił to Witold Tumanowicz z Konfederacji, poseł Konfederacji. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia życzę i miłego weekendu panu posłowi.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.